Witajcie, moi drodzy, na moim kanale. Ja dziś jestem sota, <laughs> więc dzisiaj będzie makijaż. Dzisiaj mam czwartek. Mam wolny dzień. Moje włosy nie chcą ze mną współpracować, więc <laughs> dzisiaj kompletnie. Więc je związałam i przypięłam grzywkę wsuwkami, bo po prostu przeszkadzałaby mi ona, a zresztą i tak mi się nie układa, więc dobra, niech tak będzie. <laughs> Czy wy też nieraz macie takie dni, <laughs> że nie wyglądacie za dobrze? Ja mam dzisiaj taki dzień, <laughs> chyba tak. No cóż, dzisiaj będzie makijaż, jak zwykle. Lista kosmetyków tego, co użyłam, będzie w opisie, także tam zaglądajcie, bo na pewno wszystko będzie opisane, z kolorki, wszystkie jakie i tak dalej, co użyłam. No nic, to zaczynamy. Tak jak zwykle. Mam małą gąbeczkę przygotowaną. Korektor Bell mineralny, jak zwykle. <laughs> To nie ma nic nowego. To mi się sprawdza, więc to używam. I już. Wiecie co? Chodzi za mną taka piosenka. W ogóle wczoraj sobie oglądałam stare takie widea z filmów, z takich wodewili amerykańskich, z takich dawnych, starych filmów. Kiedyś aktor musiał umieć śpiewać, tańczyć, musiał mieć dobrą dykcję i w ogóle. <laughs> Teraz już to jest, poszło w zapomnienie, ale ja uwielbiam filmy z tamtych czasów. Na przykład Deszczowa piosenka Gene Kelly, no niesamowite w ogóle ten z tym parasolem i w tym deszczu, jak on to tańczył. Nie wiem, czy widzieliście, naprawdę zachęcam do oglądnięcia. To już jest klasyk, to już jest w ogóle genialny kawałek. Te urywki są chyba na YouTubie, tak mi się wydaje, bo ja tam oglądałam. Także poszukajcie sobie Deszczowa piosenka i Gene Kelly. Fantastyczny tancerz, w ogóle reżyser, później producent, bo on już później produkował filmy również. Na przykład wyprodukował Hello Dolly z główną rolą Barbary Streisand. To był musical, taki typowy musical. Fantastyczna też w ogóle ta scena, gdzie Barbara Streisand śpiewa jako Dolly w tej restauracji. <laughs> Fantastyczne, to też poszukajcie sobie, bo to są przepiękne filmy. Także właśnie Gene Kelly, oprócz aktora, który fenomenalnie tańczył, który przepięknie, przepięknie, cudownie śpiewał, to jeszcze właśnie potrafił produkować. Wziął się później za reżyserkę właśnie, za Za produkcję filmów po prostu. Ale był fenomenalny aktor, naprawdę fenomenalny. Tak uzdolniony jak Fred Astaire. Tak, oni bardzo dużo mieli filmów razem, gdzie byli. No Fred Astaire, wiadomo, wspaniały tancerz. On to po prostu jakby w ogóle unosił się w powietrzu, tak tańczył. <laughs> Tak tańczył, naprawdę. No ale w ogóle dużo filmów takich właśnie. Ja przynajmniej, jak byłam jeszcze młodą dziewczyną, to właśnie były te filmy takie, oglądałam. Czy były na przykład z Gretą Garbo filmy, czy były filmy z Ritą Hayworth, czy z Marylin Monroe, czy z różnymi gwiazdami, czy Audrey Hepburn, na przykład Śniadanie u Tiffany'ego, ale jeszcze zanim było Śniadanie u Tiffany'ego, to Audrey Hepburn grała w takim cudownym filmie, cudownym, Sabrina. Przepiękny film. Jest chyba na YouTubie, bo ja go oglądałam niedawno, gdzie jako młoda dziewczyna siedziała na drzewie i oglądała, jak bogaci się bawili, <laughs> jak balowali, a później się jakby wyjechała do Paryża i później wróciła i nikt ją nie poznawał, nie? Nikt ją nie poznawał, a ojciec był szoferem po prostu takim, który woził ci państwo, tych bogaczy w różne miejsca i to była jego córka. I tak, no, ja strasznie się utożsamiałam właśnie z takim filmem w ogóle. To jak ona siedziała na drzewie i tak marzyła, że to ona kiedyś będzie tam tańczyć. <laughs> Fantastyczny film, naprawdę. No, Audrey Hepburn, wspaniała. Wspaniała aktorka, naprawdę. Później pamiętam taki film Olbrzym. To była Elizabeth Taylor grała, James Dean i Rock Hudson. No ale to już mi chyba zaschło, ten korektor. Dobra, gadam i gadam. Dzisiaj chcę zrobić taki jakiś, nie wiem, może fiolet coś, w takim fiolecie. Tu mam w tej paletce Makeup Revolution, to jest Visionary. Też taki ładny fiolet, właśnie on taki wpada w niebieski, chociaż nie, to jest fiolet typowo. I on jest błyszczący. Tu mam taki jakby, nie wiem, trudno opisać ten kolorek, bo to jest taka ni to śliwka, ni... Także może go też użyję. No i może tego jeszcze, on jest bardzo ciemny, ale jest taki śliwkowy bardzo, tak. Biorę pędzeleczek i na zewnętrzny kącik pójdzie właśnie ten cień. On jest błyszczący, no wolałabym, żeby był matowy, ale trudno, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. <laughs> No ale jeśli chodzi o filmy, to naprawdę ja to oglądam masę filmów właśnie tego takich właśnie, gdzie aktorzy śpiewali, tańczyli. To była naprawdę sztuka. Musieli tańczyć, na przykład Rita Hayworth świetnie tańczyła, no ale ona była córką tancerzy, i to takich chyba zawodowych, z tego co pamiętam. Fenomenalnie tańczyła, no ale też śpiewała przepięknie. Na przykład śpiewała taką piosenkę Amade mio, my love forever i tak dalej, i tak dalej. A to jest akurat z filmu Gilda. Gilda w ogóle niezapomniane. Tam jak ona ściąga na przykład rękawiczkę, tańczy, śpiewa i ściąga rękawiczkę tak seksownie, <laughs> że napisali, że żadna kobieta się tak nie rozbiera, jak ona rękawiczkę ściąga. Fantastyczny to naprawdę film. Polecam też obejrzeć sobie, jeżeli nie widzieli. Ale w ogóle bardzo dobrych grała w filmach. No ale ona w ogóle też, na przykład z Gene'em Kelly też tańczyła, grała w filmach z Fredem Astairem, no z takimi sławami, że tak powiem, w tamtych czasach. Także naprawdę fantastycznie śpiewała, tańczyła. No a Debbie Reynolds też tak samo śpiewała, tańczyła, przepiękne. Ona właśnie grała w deszczowej piosence z Gene'em Kelly, ale też wiem, że w różnych filmach ona tam występowała, w ogóle miała przepiękny głos, naprawdę. Ja się wychowywałam na takich filmach, oglądałam namiętnie <laughs> wszystkie. Teraz sobie użyję na załamanie powieki jakiegoś brązika, takiego jasnego, z tej samej paletki, myślę, że tego, tak żeby tylko podkreślić tutaj te załamanie. Dzisiaj jest piękna pogoda, co prawda nie jest już 23 stopnie, ale świeci słońce. Nie chciało mi się wstawać w ogóle. Może dlatego, że nie musiałam, że tak powiem, ale no trzeba też w domu zrobić i pranie wstawić i coś ugotować. Wiadomo, no jak w każdym domu, ale jakoś tak wstałam dosyć późno. Jak budzik zadzwonił, to mi się nie chciało w ogóle wstawać. Wierzcie mi, ale w ogóle mam ostatnio bardzo dziwne sny. <laughs> Kiedyś mi się śniło, kiedyś, już nie pamiętam kiedy, to było jakiś czas temu. Śniło mi się, że jestem na statku. Stoję boso i tam coś nucę nosem <laughs> i marynarz gdzieś z cienia wychodzi i mówi, a co ty tu robisz do mnie? Czego nie jesteś na balu? A ja mówię, że nie mam ani co się ubrać, ani nie mam butów odpowiednich. I on mnie złapał za rękę, a to był Patrick Swayze. Czyli <laughs> w ogóle aktorzy tacy właśnie mi się wtedy śnili, że ten marynarz to był właśnie, wyglądał jak Patrick Swayze. Złapał mnie za rękę i mnie pociągnął, zeszliśmy gdzieś tam niżej.
Chyba o dwa pokłady. Zapukał do jakiejś takiej kanciapy i otworzyły się drzwi i tam był James Dean. Ja po prostu widziałam Jamesa Deana, nie? Ale on był marynarzem. I Patryk mówi do niego, słuchaj, mówi, zrobisz, ja mówi, tej pani, mówi, buty. Ja mówię, potrzebujemy na jutro. A ten marynarz popatrzył się tak na mnie i mówi, zrobię, ale coś za coś. <laughs> A ja mówię, ale co, nie? Ja nic nie mam, nie mogę nic dać, nie? Nie mam pieniędzy. On mówi, nie, mówi, zaśpiewaj to, co śpiewałaś wczoraj w nocy. I ja zaśpiewałam i wiecie, co zaśpiewałam? Amore mio <laughs> z Gildy. No i jak zaczęłam śpiewać, no to marynarzy nagle się wzięło skądś więcej. Jak skończyła się ta piosenka, to znowu James Dean mówi do mnie, to zaśpiewaj jeszcze. No i ja zaśpiewałam na, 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 na. To jest oczywiście piosenka Elvisa Presleya, Margarita. I zaczęłam śpiewać i ktoś woła, te Elvis, ktoś śpiewa twoją piosenkę. <laughs> I patrzę, wchodzi Elvis, nie? I później już śpiewałam razem. Przepiękny sen, w ogóle to był... Ja raczej mam koszmary. Raczej rzadko mi się śnią takie właśnie, taki jakby film, no. Przepiękne i później już tańczyłam po prostu boso i śpiewałam. I ci ludzie tam na tym balu, co byli, wyszli i podziwiali właśnie, jak myśmy tańczyli i śpiewali. Ale dlaczego akurat to był Patrick Swayze, dlaczego to był James Dean, nie wiem, nie wiem do tej pory. Po prostu tak mi się śnił. No Elvis to mi się często śnił, także z Elvisem nawet raz mi się przyśnił, że to był jakby western, taki zachód. I ja miałam być jakąś nauczycielką. <laughs> I też to nie był zły sen, tylko dobry raczej. Ale ja na ogół mam koszmary, czyli wojna, jakieś takie złe rzeczy. Moja mama bardzo lubiła, jak jej opowiadałam właśnie moje sny. Dołożę sobie jeszcze tego fioletu. Coś mi się tu już zniknęło. Jeszcze dołożę sobie jednego kolorku. To ja sobie dołożę tutaj załamanie troszkę. Tylko tak poniżej. Tutaj mam ten brąz, więc tak poniżej, żeby go przyciemnić to załamanie. Kiedyś mi się śniło właśnie wojna, że przez jakąś rzekę miałam się przeprawić i nagle jakieś dzieci znalazłam małe. I to naprawdę to nie jest nic miłego. Bardzo się cieszę, że w ogóle żyjemy w takim kraju, że nie ma wojny, że nie ma głodu. Te pokolenia, mam nadzieję młode, że nie poznają, co to jest głód, co to jest wojna, to jest niepokój. Czyli na przykład tak jak moja rodzina była zesłana na Sybir 6 lat, moja mama i i jej rodzina i nie wyobrażam sobie czegoś takiego. Dobrze, to załamanie mam zrobione, a teraz bym nałożyła sobie jeszcze korektor, bo on mi już wysechł, tutaj na tą wewnętrzną część i nałożę sobie paluszkiem ten taki ładny kolorek. O ten. Muszę go dorobić jeszcze tutaj, bo on już wysechł, więc chcę, żeby się to przykleiło do powieki i żeby miało ładniejszy taki blask. Dobrze, to teraz palcem nałożę sobie ten cień fioletowy. On bardzo ładnie właśnie wygląda. Ja bym chciała, żeby w końcu jedna stacja puściła jakieś te stare filmy. Pomary, dobra rzecz. Jeszcze dobrze, że czasami niektóre są na YouTubie, można sobie obejrzeć. Ale ja przeważnie takie urywki właśnie z tych filmów oglądam. Z Gildy na przykład, czy z Marilyn Monroe. Bardzo, bardzo mi się podoba ten, jak ona śpiewa Mężczyźni wolą blondynki. Jeszcze sobie wezmę czysty pędzelek i sobie jeszcze to poblenduję tutaj. Z tyłu widać moje torebki <laughs> wiszą, bo w szafie się nie mieszczą mi, więc sobie wiszą takie, które używam. A na moim komputerze zmieniają się tapety jesienne. Wezmę małego pędzeleczka i dołożyłabym sobie tego fioletu. Tutaj, gdzie palec mi nie sięgnął. No to górną powiekę mamy. To teraz bazę pod podkład. Bazę Bielenda Nude Base. Ładnie wyrównuje koloryt skóry, ale również jakby zmniejsza widoczność porów. Tym Liquid Camouflage od Lovely. Zakrywam sobie takie moje przebarwienia. Niestety mimo i serum z witaminą C i kwasów różnych, także nic mi nie zbladło, ale nic mi nie zmalało, nie. Także trudno. Już taka moja uroda. Ja uważam, że każda kobieta powinna się starzeć z godnością. Oczywiście, jeżeli kogoś stać, to niech sobie robi jakieś tam liftingi czy coś takiego, ale bez przesady, naprawdę. To co? Teraz podkład. Bardzo mi się spodobał właśnie ten podkład Face Finity od Max Factora. Primer, Concealer, Foundation, czyli to jest baza, korektor i podkład w jednym. Ja mam numerek 44 Warm Ivory. No i chyba zmieszam go z Bielendą, z tym witaminowym.
Także jedną pompeczkę i jedną pompeczkę tej Bielendy. One się tak nie różnią w ogóle kolorystycznie. Obie mają takie żółte pigmenty w sobie, więc jak ktoś ma taką bardziej oliwkową karnację, to bardzo, bardzo dobre dla nich są te żółte pigmenty. Dla mnie nie bardzo, bo ja mam bardziej różową. Na szyi oczywiście przeciągam. No właśnie, że on jest żółty bardzo, to niby, że niby ciemniejszy, ale nie widzę, żeby było ciemniejsze. Ja mam szyję w ogóle bladą, a już od dłuższego czasu w ogóle nie przyciemniam się, że podkład nałożony. To teraz brwi. Potrzebuję grzebyka, żeby wyczesać. W ogóle jeśli chodzi o Marilyn Monroe, to oglądaliście Niagarę. Przepiękny film. Taki trochę psychologiczny, taki niby dreszczowiec. Ja w ogóle pamiętam jej film Kłócenie z życiem z Clarkiem Gable. Też piękny film. Mam nagrany film o życiu Elvisa Presleya. No, ja jestem jego fanką, także mam i filmy, i książki. Kiedyś sobie postanowiłam, że co miesiąc kupię sobie jakiś film z Presleyem. No, a później oczywiście okazało się, że i takie mam zainteresowanie, i takie, i takie. I na początku kupowałam. Mam nawet całą serię książek właśnie z Presleyem. Była takie specjalne wydanie, były dwie płyty plus jeszcze normalnie książka. I to była cała seria 12 chyba to mam. Zbierałam tam po kioskach <laughs> i szukałam. Tak jak mówię, no, jestem fanką i Elvisa, i George'a Michaela. O Elvisie się dowiedziałam od mojej mamy. Przyszłam do domu i moja mama siedziała przed telewizorem i strasznie płakała, szlochała wręcz. I ja tak przyszłam, taka zaniepokojona, mówię, mamusia, co się stało? Pamiętam, że myśmy o śmierci Presleya dowiedzieli się we wrześniu, jakoś tak to było. I to był akurat pokazywany pogrzeb Presleya, były takie białe limuzyny jechały, taki szpaler. I po tym właśnie, jak moja mama mi tak mówi, bo Elvis nie żyje. A ja tak, mamo, a kto to ten Elvis? Moja mama podniosła zapłakane oczy, mówi, dziecko, to ty o Presleyu nic nie wiesz. No i faktycznie nie wiedziałam, bo ja chodząc do szkoły podstawowej, moją pasją była opera. Miałam wspaniałą nauczycielkę muzyki, która założyła w szkole taki zespół wiolinki, to się nazywało. Ja należałam do tych wiolinek. No i taką Też takim konikiem tej naszej nauczycielki była właśnie opera. I ona nas zabierała, pamiętam z klasą, żeśmy chodzili na opery. Naprawdę, ja się wtedy oglądałam i Straszny Dwór, i Halka, Madame Butterfly. No naprawdę tyle tych oper, także ja kocham opery i w ogóle nie słuchałam muzyki rozrywkowej. No i wtedy jak moja mama zaczęła mi opowiadać o Presleyu i w tym samym dniu, już nie pamiętam, jakoś tak było, że po śmierci Presleya leciały na jedynce dwa filmy dziennie z Presleyem. I ja po prostu byłam zakochana, w ogóle było, pierwszy film to był Love Me Tender i ja byłam po prostu już tak zakochana w Presleyu. Pamiętam, że poleciałam wtedy do takiego papierniczego, bo jeszcze wtedy takie były sklepy i kupiłam sobie podobiznę Presleya. Mam ją do tej pory. Pokochałam go strasznie, w ogóle uwielbiałam jego styl. Nie tylko to, jak śpiewał, ale jak się poruszał, jak wyglądał. No, fantastyczny w ogóle facet. I to, jaki był człowiekiem. No, później jakoś tak, jeszcze jak na przykład no, był w wojsku, później miał tą przerwę właśnie, później wrócił jakby na scenę. No to jeszcze był szczupły, jeszcze był taki fajny, on był w takiej skórze ubrany, w takim fajnym i był koncert. No rewelacyjnie wtedy wyglądał. A już później niestety przytył bardzo i te bokobrody mi się u niego nie podobały. Także ja uwielbiam go z tych lat 50., 60. i początek 70., a później to już tak no mniej słucham, że tak powiem, takich piosenek. Chociaż piosenki miał fantastyczne. W mój gust trafiał bardziej, jak był młody właśnie. Moja mama była chyba z rocznika Presleya, tak mi się wydaje, że oni byli w tym samym wieku. Presley mówił bardzo często, że on umrze w wieku, jakim zmarła jego mama, a jego mama zmarła w wieku 42 lat. I on też zmarł w wieku 42 lat. Czytałam już tyle książek na jego temat, filmów widziałam różnych. No to miał coś w sobie po prostu. Z takiego chłopaczka gdzieś tam w Mississippi, w takiej biedzie się wychował, a miał coś takiego, żeby się wybić, żeby stać się gwiazdą, królem rock'n'rolla. To trzeba mieć coś w sobie. A do Michaela też mi moja mama pokazała. Mówi, chodź, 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 zobacz, jak oni wspaniale tańczą i śpiewają. No. No jeszcze wtedy w duet One. Teraz jeszcze żel na te brwi. To jest Eyebrow Fixer od Wibo. Dokończę sobie dolną powiekę. Oczywiście kredką. Mam taką fajną kredkę fioletową. Ona jest taka dziwna, bo ona jest taka nieokrągła, tylko taka bardziej płaska. Ta też jest wysuwana.
Teraz wezmę sobie zalotkę, podkręcę sobie moje rzęsy. No i wezmę Oriflame The One Wonder Lash Mascara. Nadal używam tej odżywki od Eveline 8 w 1. Ja widzę, że moje rzęsy już są dłuższe. Dwie warstwy myślę, że wystarczy. Teraz jeszcze na linię wodną nałożę sobie tą kredeczkę od Bell. To jest taka beżowa, jasna. A tutaj wewnętrzny kącik, żeby rozświetlić, dodam tego różowego takiego cienia. Jest taki beżowo-różowy. Od Bell Fresh Bronze Powder. Ja go sobie tak nabieram naokoło. <laughs> Żuchwa jeszcze. Trochę przeciągnę sobie szyję. I teraz róż. Oczywiście Blush Sensation od Eveline. Myślę, że wezmę sobie ten taki jaśniutki, ten pierwszy. <laughs> On jest matowy. Trochę za mocno. I wezmę sobie jeszcze rozświetlacza. Ostatnio używam. <laughs> A co? Trochę rozświetlenia może być, a ponieważ ten rozświetlacz jest taki dosyć słaby, <laughs> więc nie zrobię sobie nim krzywdy. To nie te rozświetlacze, co mam z Reverse. Te są bardzo mocne. A ten jest taki, no coś tam się świeci, ale nie wiadomo do końca, co to jest. Jeszcze sobie wykonturuję troszkę nos. Zauważyłam, że jak sobie konturuję na całej długości, to robi mi się jakiś taki długi ten nos, a tego bym nie chciała, więc zaczęłam sobie konturować tylko dotąd, czyli do momentu, gdzie te płatki nam się rozchodzą. I teraz takim puchatym pędzelkiem trzeba to rozblendować. Usta. Teraz się zastanowię, jaką szminkę wziąć. Bo mam w torebce też coś. Może wezmę tą od Bell Matte Liquid Lips. Ona jest taka różowa, więc może będzie mi pasować. I do tego jeszcze wezmę błyszczyk od Eveline Extreme Shine Lip Gloss. Konturówka od Bell. To jest numerek 06.
Bell Matte Liquid Lip z numerkiem 01. Nie bardzo mi pasuje. Chyba nie ten kolor. To jest Lovely Extra Lasting. Numerek niestety mi się starł, więc już nie wiem. Jak to wygląda? Myślę, że dużo lepiej. Eveline Extreme Shine Lip Gloss w numerku 02 Candy Pink. I dodam sobie takiego błysku trochę. Ta pomadka niestety bardzo wysusza usta, więc długo jej na pewno nie ponoszę. Przed zjedzeniem obiadu po prostu muszę ją zmyć. No cóż, to chyba wszystko. A, jeszcze jedno. Oczywiście. Magic Water Lavender Pink. Bardzo to lubię, bo to nawilża moją skórę. No cóż, to wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam, że byliście razem ze mną. I do miłego, pa!